Spójrzcie na te ujęcia. Międzynarodowy szczyt. Trudny wywiad. Na Putina wywierana jest maksymalna presja. Jego głos jest spokojny, postawa wyprostowana, żadnych widocznych oznak nerwowości. Wydaje się to normą, ale jest to bezpośrednie naruszenie praw ludzkiej psychofizjologii. W momentach, gdy mózg każdego człowieka musi generować widoczne oznaki stresu, on demonstruje lodowaty spokój. Pod wpływem ostrego stresu tętno zwykłego człowieka odruchowo skacze o trzydzieści pięćdziesiąt uderzeń na minutę. To biologiczna burza, którą jego system nauczył się ukrywać. Ta superzdolność nie jest cechą wrodzoną. To rezultat świadomego przeprogramowania mózgu uzyskanego w elitarnej szkole wywiadu K G B. I ten paradoks nie jest przypadkiem, a kluczem do zrozumienia całego systemu, który skrywa jeszcze głębsze sprzeczności. Jego system totalnej kontroli nie jest idealny. Zawiera dwa kluczowe paradoksy, które ujawniają jego prawdziwą cenę. Oto pierwsze paradoksalne pytanie. Dlaczego Putin, posiadacz elitarnego przeszkolenia K G B w tłumieniu emocji, w rzeczywistości wykazuje więcej niewerbalnych oznak obciążenia poznawczego, na przykład dreptania w miejscu, niż wielu polityków bez takiego przygotowania? Odpowiedź na to pytanie poznamy w połowie naszego śledztwa. I drugie, jeszcze ważniejsze pytanie. Co dokładnie dzieje się w jego mózgu w tym ułamku sekundy, gdy prowokacja już wywołała wewnętrzny wybuch gniewu, ale zanim pojawi się on na twarzy? Jak można zatrzymać już uruchomiony proces biologiczny? To najtrudniejszy mechanizm, który odkryjemy w kulminacyjnym momencie. Te dwa pytania to dwa pęknięcia w jego monolitycznym pancerzu. Teraz widzicie nieprzeniknioną maskę. Za dwadzieścia pięć minut będziecie widzieć działający mechanizm. Pod koniec tego wideo przestaniecie być tylko widzami. Będziecie potrafili nie tylko patrzeć, ale czytać jego zachowanie. Nauczycie się rozpoznawać, kiedy stosowany jest protokół zerowanie. Zauważycie mikroskopijne wycieki stresu, które zdradza maska spokoju. Zrozumiecie taktykę stojącą za jego werbalnym judo. To nie jest tylko analiza jednego człowieka, to zdobycie uniwersalnego zestawu narzędzi do rozumienia psychologii władzy. Otrzymacie klucze do systemu, który jest używany do zarządzania w najwyższych kręgach. System ten pochodzi z ośrodków szkoleniowych K G B w Leningradzie lat siedemdziesiątych. Teraz może wydawać się to magią, ale udowodnimy, że to technologia. A oto mapa drogowa, według której rozłożymy ją na czynniki pierwsze. To śledztwo ma jasną strukturę.
Oto trzy kluczowe punkty, które zmienią wasze postrzeganie. Już za cztery minuty odkryjemy fundament całego systemu. Podstawowy protokół K G B – zerowanie. To pierwszy i najważniejszy krok do samokontroli. Mniej więcej w dziesiątej minucie uzbroimy się w psychologiczną lupę, przeanalizujemy maskę spokoju i nauczycie się zauważać mikroskopijne wycieki emocji, których nie jest w stanie ukryć. To odpowie na nasze pierwsze pytanie. A po osiemnastu minutach dojdziemy do kulminacji, odkryjemy najtrudniejszy mechanizm systemu i zrozumiemy główny paradoks, dlaczego jego totalna kontrola jest jednocześnie jego główną słabością. Zacznijmy nasze śledztwo. Jak można świadomie wyłączyć odruch? Bezpośrednia prowokacja powinna wywołać natychmiastową reakcję. To prawo przetrwania, zapisane w układzie limbicznym, ale on je łamie. Albo prawa psychologii są błędne, albo działa tu technologia. To właśnie jest protokół zerowanie. Jego celem nie jest zniszczenie emocji, ale zerwanie połączenia bodziec-reakcja. Nie pozwolić, by pierwsza fala emocjonalna zalała świadomość. To nie jest seminarium z samokontroli. To tysiące godzin tresury, podczas której kursantów K G B systematycznie upokarzano, karząc za każdą odruchową reakcję. Zerowanie to sztuczny wyłącznik, który tworzy pauzę trwającą jedną-dwie sekundy. Działa jak falochron. Nie zatrzymuje oceanu, ale rozbija pierwszą, najsilniejszą falę, tworząc za sobą strefę spokojnej wody. Ten czas nie jest potrzebny na uspokojenie się, jest potrzebny, by wybrać broń. W tej sekundzie ciszy toczy się wojna. Na prowokacyjne pytanie dziennikarza zwykły człowiek odpowiada natychmiast, agresją lub usprawiedliwieniem. Putin milczy, na pierwszy rzut oka po prostu zastanawia się nad odpowiedzią. To właśnie jest działanie protokołu w czasie rzeczywistym. Jego kora nowa blokuje impulsywną odpowiedź płynącą z ciała migdałowatego. Ale za maską spokoju kryje się tytaniczna walka. Pierwotny układ limbiczny krzyczy niebezpieczeństwo, walcz lub uciekaj, a wytrenowana kora przedczołowa odpowiada stop, analiza, kontrola. Ta walka wymaga ogromnej ilości energii. Zerowanie nie gasi emocji, ono zyskuje na czasie. I w tym momencie jego źrenice nie zmieniają rozmiaru, oddech nie przyspiesza, ramiona pozostają nieruchome. To zewnętrzne wskaźniki tego, że wewnętrzna wojna toczy się według ścisłego protokołu. Kolejne narzędzie w jego arsenale przekształca tę defensywną pauzę w początek miażdżącego ataku. Ale jak mózg w ogóle jest do tego zdolny? To nie mit służb specjalnych, a neurobiologia. Kora przedczołowa, dyrektor wykonawczy mózgu, jest w stanie hamować impulsy ciała migdałowatego, ośrodka strachu i agresji. Ta zdolność jest w każdym z nas. Ale K G B przekształciło teorię w technologię przeprogramowywania mózgu.
Poprzez wielokrotne powtarzanie sytuacji stresowych fizycznie wzmacniają neuronalne ścieżki kontroli. Powolny, świadomy proces staje się szybkim automatyzmem. To wymuszona neuroplastyczność. Jak trening mięśni. Im większe obciążenie, tym są silniejsze. Neurobiolodzy uważają, że do uformowania takiego automatyzmu potrzeba co najmniej pięciu tysięcy powtórzeń w warunkach realnego stresu. Ale każdy mięsień ma swoje granice. Ten proces wymaga ogromnych zasobów poznawczych i ta ograniczoność jest piętą achillesową całego systemu. A więc pierwsza reakcja została wyzerowana. Zyskał sekundę. Co dalej? Logika podpowiada, by się bronić lub bezpośrednio odpowiedzieć na oskarżenie. Ale protokół K G B mówi, nigdy nie graj na boisku, które stworzył dla ciebie przeciwnik. Ta pauza nie jest potrzebna do przygotowania obrony, jest potrzebna do wyboru broni do kontrataku. Należy wykorzystać siłę samego pytania przeciwko pytającemu. Zerowanie to tarcza, która zatrzymuje cios. Ale zatrzymawszy go, Putin natychmiast dobywa miecza. To mechanizm dwusuwowy. Najpierw tarcza, potem miecz. A ten miecz nazywa się werbalnym judo. Właśnie przeanalizowaliśmy jego obronę. A teraz przeanalizujemy jego atak. Werbalne judo nie opiera się sile pytania. Wykorzystuje jego energię, by wytrącić przeciwnika z równowagi. Wyobraźcie sobie, że biegnie na was człowiek. Zamiast wyciągać ręce i próbować go zatrzymać, robicie krok w bok i podstawiacie mu nogę. Upada pod ciężarem własnego ciała, a wy nie tracicie sił. W dialogu ostre pytanie to werbalny cios. Putin nie stawia twardego bloku, czyli nie usprawiedliwia się. Wykonuje miękki unik, zgadzając się z częścią pytania, a następnie wykorzystuje jego energię do rzutu, zmiany tematu lub kontroskarżenia. Kluczowa zasada tej techniki: nigdy nie graj na boisku, które stworzył dla ciebie przeciwnik. Zawsze twórz własne. Ale jeden niewłaściwy ruch mięśnia na twarzy i cały efekt judo zostanie zniszczony. Przeanalizujmy podręcznikowy przykład. Zachodni dziennikarz zadaje pytanie, używając słowa agresja. Putin nie usprawiedliwia się, lecz zaczyna mówić o rozszerzeniu NATO. Na pierwszy rzut oka to unikanie odpowiedzi, ale rzeczywistość jest subtelniejsza. To nie zmiana tematu, a całkowita zmiana ram dyskusji. Odpowiadając o NATO, przenosi punkt ciężkości z działań Rosji na działania Zachodu. Teraz to nie on musi się tłumaczyć z agresji, a dziennikarz wyjaśniać rozszerzenie. Inicjatywa została przejęta. W słynnym wywiadzie z dwa tysiące osiemnastego roku dziennikarka Megyn Kelly cztery razy próbowała wrócić do pytania o ingerencję w wybory. Wszystkie cztery razy przekierowywał rozmowę na wewnętrzne problemy U S A. To technika zarządzania rzeczywistością rozmówcy, ale jej skuteczność zależy bezpośrednio od pełnej kontroli zewnętrznej.
A teraz przeprowadźmy eksperyment. Wyobraźcie sobie, że ktoś zadaje wam prowokacyjne pytanie. Dlaczego marnujecie czas na YouTube, zamiast zająć się czymś naprawdę pożytecznym? Wasza pierwsza reakcja to najprawdopodobniej obrona. Odpoczywam, uczę się czegoś nowego. To właśnie jest twardy blok, który przyjmuje na siebie całą siłę ciosu. A teraz zastosujmy judo. Zamiast odpowiadać, zadajcie pytanie zwrotne, ciekawy punkt widzenia. A co osobiście uważacie za naprawdę pożyteczne we współczesnym świecie informacji? Poczujcie, jak zmieniła się dynamika. To kontrpytanie natychmiast przenosi całe obciążenie poznawcze na przeciwnika. Teraz to on musi sformułować swoje stanowisko i go bronić. Z obiektu ataku staliście się prowadzącym dialog. Ale najważniejszy punkt uwagi samego Putina nie jest skierowany na przeciwnika, a do wewnątrz, na własną twarz. Zrozumieliśmy, jak mówi. Ale nie mniej ważne jest to, jak przy tym wygląda. Może wypowiadać niezwykle ostre słowa z absolutnie nieprzeniknionym, niemal znudzonym wyrazem twarzy. Każdy mikrowyraz gniewu lub strachu natychmiast zniszczyłby cały efekt werbalnego judo. Przeciwnik zobaczyłby, że słowa to tylko taktyka. I tu dochodzimy do pierwszego paradoksu, który zapowiedzieliśmy na samym początku. Ten system totalnej kontroli jest tak energochłonny, że mózg, koncentrując się na utrzymaniu maski na twarzy, porzuca kontrolę nad ciałem. Właśnie dlatego stres przebija się przez dreptanie w miejscu czy sztywne gesty. Przeanalizowaliśmy jego tarczę i miecz, a teraz uzbroimy się w lupę i zbadamy główny teatr działań wojennych, gdzie toczy się najzacieklejsza bitwa – jego twarz. Witajcie w świecie maski spokoju. Oto pierwszy paradoks tej maski. Dlaczego człowiek z elitarnym szkoleniem K G B w kontroli emocji wykazuje więcej niewerbalnych wycieków stresu w ciele niż wielu nieprzygotowanych polityków? To nie jest zrelaksowana twarz. To twarz w stanie stałego napięcia mikromięśniowego, które tłumi mimowolne mikrowyrazy. Działa tu efekt prasy hydraulicznej. Energia emocjonalna zablokowana w mięśniach twarzy musi znaleźć ujście. Mózg zużywa na tę kontrolę kolosalne zasoby i nie zostaje mu pamięci operacyjnej na peryferia, ręce, nogi, tułów. Widzimy te wycieki nie pomimo jego przygotowania, ale właśnie dzięki niemu. To cena totalnej kontroli. Jego dreptanie w miejscu to rura wydechowa dla emocji uwięzionych przez maskę. Wyobraźcie sobie, że zaciskacie palcem wąż ogrodowy. Woda przestaje płynąć, ale sam wąż pęcznieje i miota się od ciśnienia. Istnieją sygnały, których nie jest w stanie ukryć nawet on.
Ale czy są wycieki, które można zauważyć na samej twarzy? Najsłabszym punktem maski są mięśnie wokół oczu. Nauka dowodzi, że niezwykle trudno jest je świadomie kontrolować. To różnica między jego protokolarnym uśmiechem, gdzie pracują tylko mięśnie ust, a bardzo rzadkimi, szczerymi uśmiechami, przy których pojawiają się kurze łapki. Jednak najbardziej wymowne wycieki mają miejsce w ciele. Na przykład udokumentowany mikroruch, lekkie uniesienie miednicy z krzesła o cztery do pięciu centymetrów. Eksperci interpretują to jako podświadomą chęć ucieczki z nieprzyjemnej sytuacji. Ten odruch trwa nie dłużej niż pół sekundy i zdradza ogromny niepokój, który przebił się przez wszystkie blokady. Musimy szukać nie samej emocji, a śladów walki z nią. Te wycieki są jak pęknięcia w tamie, które pokazują, jak ogromne ciśnienie wody znajduje się za nią. Istnieje niewidzialne narzędzie, którego używa on w trakcie negocjacji, aby doładować swój system kontroli. Czy jego maska była równie nieprzenikniona na początku kariery? Wczesne nagrania z lat dwutysięcznych pokazują, że można tu jeszcze zauważyć mikrowyrazy niepewności, lekkie zirytowanie. Jego kontrola twarzy nie była absolutna, maska była cieńsza i pozwalała na więcej wycieków. A teraz porównajmy to z dzisiejszymi ujęciami. Maska stała się niemal idealna, twarz praktycznie nieruchoma. Ale spójrzcie na ciało. Postawa stała się bardziej sztywna, ręce mocno splecione. Napięcie z twarzy przepłynęło do ciała. Analiza wideo pokazuje, że częstotliwość jego mimowolnych dotknięć twarzy spadła o ponad siedemdziesiąt procent w latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To tak, jakbyście przez dwadzieścia lat nauczyli się prawie nie mrugać. Maska to zewnętrzny interfejs, który stale doskonalił. Ale każdy interfejs wymaga stabilnego systemu operacyjnego, a ten system działa na najbardziej podstawowym paliwie dostępnym człowiekowi, na tlenie, a dokładniej na sposobie, w jaki zarządza jego dopływem. Ustaliliśmy, maska wymaga kolosalnych zasobów poznawczych, ale jak on doładowuje baterię i rozładowuje napięcie w trakcie wielogodzinnych, stresujących negocjacji. On nie tylko cierpi, polegając na żelaznej woli. To wyjaśnienie z dziedziny mitologii, a nie technologii. Jego ciało jest wytrenowane do automatyzmów, które uwalniają zasoby. Przez dziewięćdziesiąt procent czasu jego prawa ręka jest nieruchoma podczas chodu. To pamięć mięśniowa z K G B, która działa bez świadomej kontroli. Potrzebuje równie niezauważalnego automatyzmu do uspokojenia układu nerwowego. I on istnieje. To niewidzialne narzędzie, którego Putin używa nieustannie, aby podtrzymać działanie całego swojego skomplikowanego systemu kontroli. Jego osobisty, wbudowany stabilizator. Następna technika to coś, co pozwala całej tej konstrukcji nie rozpaść się pod presją.
Tym narzędziem jest rytmiczne oddychanie. Nasz układ nerwowy ma dwa tryby: sympatyczny, walcz lub uciekaj, i parasympatyczny, odpoczywaj i regeneruj się. Krótki wdech i długi, powolny wydech to fizjologiczny przełącznik do drugiego trybu. Zmusza on do obniżenia poziomu kortyzolu we krwi. To nie jest po prostu głęboki wdech przed odpowiedzią, to dopracowany do automatyzmu proces w tle, który działa bez potrzeby świadomej kontroli. Dla układu nerwowego jest to jak hamulec ręczny dla samochodu. Możesz pędzić z ogromną prędkością stresu, ale płynne zaciąganie hamulca, powolny wydech pozwala delikatnie zmniejszyć prędkość, nie tracąc kontroli. Ale do dominacji potrzeba czegoś więcej niż tylko spokoju. To nie jest efekt placebo, to technologia. Komandosi Navy SEALs używają tak zwanego oddychania pudełkowego, aby zachować jasność umysłu przed walką. Wdech na cztery, zatrzymanie, wydech, zatrzymanie. Zaledwie cztery takie cykle w ciągu minuty mogą obniżyć tętno o dziesięć piętnaście uderzeń. Ale podczas gdy Amerykanie rozwijali swoje metody, w Z S R R istniała własna szkoła psychoregulacji dla szpiegów i kosmonautów. Oba supermocarstwa doszły do tego samego wniosku. Ten, kto kontroluje swój oddech, kontroluje sytuację. To jak system chłodzenia dla przegrzanego procesora, który pozwala mu pracować na najwyższych obrotach. Ale istnieje narzędzie, które nie wymaga ani słów, ani ruchów, a wywiera potężną presję psychologiczną. Przeprowadźmy trzydziestosekundowy eksperyment. Po prostu podążajcie za instrukcjami. Weźcie powolny wdech, licząc do czterech. Teraz wstrzymajcie oddech, licząc do czterech. Powolny wydech, licząc do czterech. I znowu wstrzymajcie, licząc do czterech. Wsłuchajcie się w swój stan. Większość odczuwa realne uspokojenie. A teraz wyobraźcie sobie. On robi to setki razy podczas jednego wywiadu, ale absolutnie niezauważalnie poprzez mikrokontrolę przepony. Nieustannie kalibruje swój układ nerwowy. To narzędzie jest zawsze pod ręką. I tak jak oddech, ma on jeszcze jedno, najprostsze i być może najpotężniejsze narzędzie w swoim arsenale – ciszę. Przeanalizowaliśmy, jak mówi, jak wygląda i jak oddycha. Ale co z tym, czego nie robi? Na przykład nie spieszy się z odpowiedzią. Na pierwszy rzut oka pauza to czas dla protokołu to zerowanie. Ale w kulturze służb specjalnych jest odwrotnie. W zachodniej kulturze negocjacji przedłużająca się cisza to słabość. Rozmówca spieszy się, by ją wypełnić. W świecie wywiadu ten, kto pierwszy przerwał milczenie, przegrał. Legendarny radziecki szpieg Kim Philby uczył, że pauza dłuższa niż trzy sekundy zmusza rozmówcę do ujawnienia dodatkowych informacji. To prowadzi nas do najbardziej niedocenianego narzędzia w jego systemie. Sposobu, w jaki używa milczenia, by złamać wolę przeciwnika. To pauza jako broń.
Jak zwykłe milczenie łamie doświadczonych dziennikarzy. To przeczy całej logice profesjonalnej komunikacji. Ludzka psychika nie znosi próżni. Mózg przeciwnika instynktownie dąży do wypełnienia niezręcznej ciszy, zaczynając mówić za dużo lub tracąc wątek argumentacji. Ale on nie tylko czeka, skanuje niewerbalne reakcje rozmówcy, rozbiegane oczy, nerwowe gesty. Cisza staje się reflektorem, który kieruje na przeciwnika. Pauza działa jak panel dźwiękochłonny, pochłania całą energię pytania, pozostawiając mówiącego w ogłuszającej ciszy własnego echa. Ten, kto pierwszy przerwał milczenie, psychologicznie przegrał rundę. Dziennikarz zadaje najostrzejsze pytanie. W odpowiedzi przenikliwe spojrzenie i siedem sekund ciszy. Jego pewność siebie wyparowuje. Zaczyna poprawiać papiery, wiercić się na krześle, jego mimika zdradza dyskomfort. Ale najważniejsze dzieje się wewnątrz Putina. To kompleksowa praca trzech systemów jednocześnie. Po pierwsze, protokół zerowa. Zerowanie gasi pierwszą falę gniewu. Po drugie, rytmiczne oddychanie stabilizuje układ nerwowy. Po trzecie, sama pauza wywiera zewnętrzną presję. Po takiej skoncentrowanej ciszy każda, nawet najprostsza odpowiedź brzmi jak niepodważalna prawda. Ta dopracowana taktyka nie narodziła się na arenie politycznej. Jej korzenie sięgają doświadczenia, które ukształtowało go na zawsze. Skąd u publicznego polityka chwyt z arsenału śledczego na przesłuchaniu? Ta taktyka to klasyka twardych negocjacji, a nawet psychoterapii. Ale dla niego to nie teoria. Widział to na własne oczy w Dreźnie. Ryk rozwścieczonego tłumu na zewnątrz i paraliżująca cisza w słuchawce telefonu. Moskwa nie odpowiadała. Stając w obliczu niekontrolowanego chaosu i bezsilności władzy, w praktyce zrozumiał wartość lodowatej kontroli. Dla niego pauza to nie taktyka, to demonstracja siły zrodzona z odrazy do chaosu i słabości, ale to narzędzie jest tylko częścią bardziej złożonego systemu. Zebraliśmy prawie cały arsenał. Zerowanie, werbalne judo, maska, oddech, pauza. Ale jak uruchomić to wszystko w ułamku sekundy pod ogniem krytyki? A co jeśli to nie zestaw narzędzi, a jednolity system uruchamiany jednym poleceniem? W psychologii służb specjalnych istnieją techniki pozwalające powiązać pożądany stan z określonym gestem lub myślą, wyzwalaczem. Dotarliśmy na szczyt piramidy, do techniki kotwiczenia stanu. I właśnie tu kryje się odpowiedź na główne pytanie, które zadaliśmy na samym początku. Jaka jest prawdziwa cena tej totalnej kontroli?
Człowiek nie może włączyć spokoju jak włącznika światła. To proces chemiczny wymagający czasu. Ale my widzimy właśnie natychmiastowy restart. To ostatni element arsenału. Kotwiczenie stanu. To szczyt psychotechnik, odruch warunkowy, który stworzył dla samego siebie. W momencie szczytowego spokoju tworzony jest unikalny fizyczny wyzwalacz, dotknięcie zegarka, specyficzny sposób poprawiania węzła krawata. Mózg łączy gest i stan. Teraz ten gest przymusowo uruchamia cały system kontroli. To jak przycisk trybu bojowego w myśliwcu, który natychmiast przekierowuje wszystkie zasoby na jedno zadanie. Przez ponad dziewięćdziesiąt procent czasu jego prawa ręka jest prawie nieruchoma podczas chodu. To pamięć mięśniowa z K G B. To dowodzi, jak głęboko fizyczne wyzwalacze są wszyte w jego układ nerwowy. Co zmusiło człowieka do stworzenia takiego pancerza? Odpowiedź leży w jednej nocy w Dreźnie, w momencie jego maksymalnej bezsilności. Rozwścieczony tłum, groźba szturmu i milczenie Moskwy. To doświadczenie stało się potężną negatywną kotwicą na chaos i utratę kontroli. Ale to tylko połowa prawdy. Paradoks polega na tym, że w stresujących wywiadach wykazuje on więcej niewerbalnych oznak obciążenia poznawczego, na przykład dreptania w miejscu, niż politycy bez takiego przygotowania. Dlaczego? Ponieważ jego spokój to nie jest stan naturalny, to rezultat nieustannej, energochłonnej wewnętrznej wojny, w której ciągle aktywuje pozytywne kotwice, by stłumić demony przeszłości. Jego mózg pracuje na granicy możliwości. To obciążenie jest równoważne wysiłkowi arcymistrza grającego dziesięć partii szachów jednocześnie. Ale jak przy takim napięciu twarz pozostaje kamienna? Tu cały system działa jak jeden mechanizm. Kotwica dostarcza zasobów, oddech stabilizuje ciało, zerowanie tworzy pauzę, maska spokoju ukrywa walkę, pauza i werbalne judo przechodzą do kontrataku. Wydaje się, że to idealna maszyna, ale zaprzecza temu jeden udokumentowany fakt – mikroruch korygowania pozycji. To lekkie uniesienie miednicy z krzesła o cztery do pięciu centymetrów. Eksperci profilerzy z C I A zarejestrowali ten gest, analizując ponad dwieście godzin jego wywiadów. To nie przypadek, a wskaźnik awarii systemu w momencie szczytowego obciążenia poznawczego. Kiedy wszystkie zasoby mózgu są rzucone na utrzymanie maski, kontrola nad ciałem słabnie. Widzimy nie spokój, a fasadę, za którą toczy się wojna. Jego lodowaty spokój to artefakt tytanicznych wysiłków, a nie ich braku.
A więc kod został złamany. Sześć elementów, jeden system, jedna cena. Teraz widzicie niewidzialną walkę za fasadą spokoju. Ale tu pojawia się główne pytanie, które wykracza poza ramy prostej analizy. Czy taki system jest szczytem samodyscypliny, godnym studiowania, czy też jest to niebezpieczne tłumienie ludzkiej natury prowadzące do oderwania od rzeczywistości? W finale zbierzemy wszystkie sześć elementów w jeden przejrzysty schemat, abyście mogli go wykorzystać. A potem zostawimy was z głównym wyborem, który na zawsze określi wasz stosunek do tej metody. Oto on, pełny schemat. Trzy moduły działające jak jeden mechanizm. Pierwszy i najważniejszy moduł – zarządzanie stanem. Każdy system kontroli zaczyna się od wewnątrz. Jego podstawą jest fizjologia. Rytmiczne oddychanie, zaledwie sześć oddechów na minutę, przymusowo aktywuje parasympatyczny układ nerwowy. To hardware, który obniża poziom kortyzolu i stabilizuje organizm. Na tym hardware zainstalowane jest oprogramowanie, kotwiczenie stanu. To psychologiczny wyzwalacz, który ponad podstawową stabilnością natychmiast uruchamia szczytowy stan zimnej krwi. To nie metafora. Fizjologia to platforma, psychologia to kod, który się na niej wykonuje. Oddech tworzy czyste płótno. Kotwica maluje na nim pożądany obraz. Bez tego fundamentu wszystkie pozostałe techniki są bezużyteczne. Ale zarządzanie sobą to połowa sukcesu. Następny moduł – ochrona przed światem zewnętrznym. Drugi moduł – obrona. Jego zadaniem jest niedopuszczenie, by zewnętrzny bodziec wywołał niekontrolowaną reakcję. To psychologiczny firewall złożony z dwóch komponentów. Pierwszy – tarcza czasowa. Protokół zerowanie. Działa jak sito. Ostre pytanie, jak strumień wody z zanieczyszczeniami przechodzi przez nie. Sito zatrzymuje zanieczyszczenia, czyli pierwszą odruchową reakcję, przepuszczając dalej tylko czystą informację do analizy. Drugi komponent, tarcza wizualna, maska spokoju, ukrywa sam fakt działania sita. Zerowanie zyskuje na czasie. Maska ukrywa, że ten czas w ogóle był potrzebny. Przeciwnik widzi nie człowieka, który walczy o kontrolę, a monolit, który kontroli nigdy nie stracił. Kiedy obrona jest zbudowana, system jest gotowy do przejścia do ofensywy. Finałowy, trzeci moduł, kontratak. Jego celem nie jest pasywna obrona, a przejęcie inicjatywy. Tu również dwa narzędzia. Pierwsze, pauza jako broń. Łamie tempo przeciwnika i tworzy psychologiczną lukę do uderzenia. Drugie, główne narzędzie, werbalne judo. W tę lukę zadawany jest cios, który wykorzystuje energię samego pytania przeciwnika. To nie jest zbiór przypadkowych chwytów, to taśma produkcyjna, gdzie każdy etap przygotowuje następny, przekształcając obronę w atak w ułamku sekundy.
Moduł pierwszy. Stan. Oddech i kotwica przygotowują wewnętrzne zasoby. Moduł drugi. Obrona. Zerowanie i maska odpierają pierwszy cios. Moduł trzeci. Kontratak. Pauza i judo przejmują inicjatywę. Trzy moduły, jedna sekwencja. Stan, obrona, kontratak. Złożyliśmy system. Teraz główne pytanie. Po co i czy gra jest warta świeczki? Z jednej strony niewiarygodna skuteczność, siła woli pozwalająca wytrzymać presję, która złamałaby każdego. To droga do nadludzkiej odporności, to budzi szacunek. Z drugiej strony ogromna cena, ciągłe obciążenie poznawcze, ryzyko utraty kontaktu z własnymi emocjami i w konsekwencji z rzeczywistością. To droga do zimnej, wypalonej pustki wewnątrz, to budzi niepokój. Ostatecznie, czym jest dla was ten system? Genialną samodyscypliną, godną studiowania i stosowania, czy niebezpiecznym tłumieniem człowieczeństwa prowadzącym do utraty kontaktu z rzeczywistością? Nie będziemy prosić o pisanie długich esejów. Po prostu napiszcie w komentarzach jedno słowo, które odzwierciedla waszą opinię: dyscyplina czy tłumienie. Zobaczmy, kogo jest wśród nas więcej. Wybór należy do was.